Cześć Piotrek, tu Mariusz z tej strony.
Cześć.
Mam do Ciebie parę pytań właśnie odnośnie OneMillion.
Cześć, witam Cię.
Yy, Moim pierwszym takim pytaniem jest, yy, czym jest OneMillion i jakie ma platformy?
Cześć, witam wszystkich. Na sam początek może powiem, że ja jestem mocno osobą techniczną i mam dużą wiedzę merytoryczną o, o samym projekcie. Dlatego też jeżeli przygniotę tutaj odpowiedziami bardzo technicznymi kwestiami, no to OneMillion jest ekosystemem dedykowanym dla użytkowników posługujących się kryptowalutami, posługujących się technologią blockchain, ale też dla osób, które są przeciętnymi użytkownikami internetu, ale do końca nie wiedzą, jak tych kryptowalut używać, a chcieliby. Platformy OneMillion, platformy ekosystemu OneMillion, w ich skład wchodzi OneMillion Shop, jest to marketplace z płatnościami w kryptowalutach. Jest to bardzo podobna platforma do Allegro, z tym, że właśnie zapłacimy tylko w kryptowalutach, takie jak Bitcoin, Litecoin, Ethereum, a od niedawna też T R X. Drugą platformą jest A T Systems, czyli Automated Trading Systems, to oprogramowanie do automatycznego tradingu na rynku kryptowalut. Wiadomo, trading wymaga od nas wielu, wielu czynności, poświęcenia wielu czasu, wielu, dużej ilości czasu, a tutaj możemy zautomatyzować swój trading w jakiejś tam części. Kolejną platformą ekosystemu OneMillion to program partnerski coupons one million kropka com i to jest fajne właśnie, bo na tym programie partnerskim można zarabiać prowizję z poszczególnych elementów naszego ekosystemu. Jeżeli mówimy tutaj o OneMillion Shop, to możemy zarabiać prowizję poprzez podpinanie sklepów i czerpać tak jakby z ich obrotu ze sprzedaży prowizję. Jeżeli mówimy o tokenie MONx, który, o którym później opowiem, to można zarabiać prowizję za jego polecanie, czyli za sprzedaż jego innym użytkownikom. Można też budować swoje struktury, czyli nie, nie zyskiwać tylko prowizję z bezpośredniej sprzedaży, ale też do piątego poziomu tak jakby je czerpać.
Dobrze, dobrze. Yy, To przejdę do następnego pytania. Yy, Jak się zarejestrować i czy można bez reflinka na One Shop Million, że bezpośrednio wiesz, yy, że nie muszę.
Mhm. Znaczy my dążymy do tego, żeby we wszystkich platformach rejestracja była tylko z jednej strony, tak jakby, czyli zakładasz konto raz i masz konto dosłownie w każdym serwisie naszego ekosystemu.
No tak, rozumiem. Czyli, yy, czyli na, najlepiej wtedy przez reflinka, czyli że ktoś cię polecił, nie?
Tak? Tak, oczywiście, że najlepiej, ponieważ też wtedy można oczekiwać od takiej osoby, która ci poleciła, jakieś tam wsparcie, tak? A częściej brakuje.
No wsparcie wiadomo, poinstruować chociażby, nie?
Dokładnie tak.
Dobra, następne trzecie. Czy trzeba mieć osiemnaście lat, tak jak na Allegro?
Nie trzeba mieć osiemnastu lat, ale konieczne jest mieć konto bankowe, o których, o którym też zaraz powiem, po co jest istotne.
Dobrze, dobrze, to czwarte.
Teraz, żeby mieć konto po prostu.
Czemu trzeba podać numer konta podczas rejestracji i numer telefonu?
Hmm? Żeby się zweryfikować. Wymagają od nas tego procedury prawne, takie jak K Y C, A M L. To jest już narzucone z góry, po prostu my według Twojego konta bankowego weryfikujemy Twoją tożsamość i wiemy, że nie bierzesz udziału w jakimś przestępstwie na przykład.
Aha, rozumiem. Y, czyli tak jak ktoś przykładowo ma od trzynastego roku życia konto bankowe, czyli już u Was może mieć konto na stronie.
Tak, dokładnie.
A, no to super. Dobra, następne pytanie. Y, piąte. Jakie macie zabezpieczenia przed utratą danych?
Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ w ogóle się tym nie zajmuję. Mamy oczywiście swoich programistów, swój tam jakiś dział bezpieczeństwa mały, który po prostu te dane zabezpiecza w najlepszy sposób. Tyle mogę na ten temat powiedzieć.
No, czyli po, po prostu informatycy i programiści się tym zajmują od, od specjalnego działu.
Hmm?
Dobrze. Szóste. Czym jest OneMillion Shop i czy tylko w krypto można płacić?
Tak, OneMillionShop jest platformą do zakupu towarów i usług, tylko, tak jak powiedziałeś, za kryptowaluty. Nie można tutaj zapłacić fiatami, czyli tradycyjnymi pieniędzmi, ponieważ my odchodzimy od idei tego przestarzałego już systemu finansowego, a zachęcamy ludzi, żeby wdrożyli się w ten nowy, innowacyjny sposób rozliczania się i płatności.
Mm, to tutaj takie dodatkowe pytanie zadam. A załóżmy, że ktoś ma sto złotych, no tylko w złotówkach, tak? I chciałby u Was coś kupić, na przykład za pięćdziesiąt złotych, to wtedy jak on to ma wykonać?
Mhm. Jasne, no dzisiaj obecnie to kupić sobie na jakiejś giełdzie kryptowalut tą kryptowalutę i ją u nas spieniężyć. Jednak my, dlatego że dążymy do tego, aby w ekosystemie można wszystko było robić, nawet jeżeli masz te złotówki, to wydać je na OneMillionShop, to będziemy udostępniać naszym użytkownikom kantor kryptowalut, gdzie będą mogli sobie właśnie w bardzo prosty sposób te sto złotych przykładowe zamienić na kryptowalutę i wydać ją na sklepie.
Aha, no to dobrze. Dobra, siódme. Czym jest MONx?
MONx to nasza autorska kryptowaluta, a raczej token oparty o kryptowalutę Tron. Służy on po części do finansowania naszego przedsięwzięcia, ale też do logistycznego obsłużenia naszego ekosystemu, czyli do wszelkich płatności, do wszelkich rozliczeń, do zachęcenia naszych użytkowników do korzystania z ekosystemu i wiele, wiele innych. Tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Dobrze, dobrze, to już tam doczytamy. Ósme. Co to, co jest za polecenie osoby albo firmy?
Tak, na start każdy, kto poleci nowego użytkownika w ekosystemie OneMillion, otrzymuje cztery tokeny MONx. Dodatkowo nawet już za samą weryfikację konta możemy otrzymywać dziesięć tokenów MONx. Jeżeli mówimy o całym programie partnerskim, to jest on trochę bardziej rozbudowany i za polecenie nowego użytkownika otrzymuje się prowizję, z, jeżeli to jest sklep, to otrzymuje się prowizję z jego sprzedaż, sprzedanych produktów, czyli tak zwane prowizje z success fee. Jeżeli mówimy o zakupie tokenów MONx przez naszego poleconego, to otrzymujemy mm, prowizję za, za ten zakup odpowiednio do danej struktury, czyli jeżeli to jest bezpośrednia sprzedaż, to dostaniemy dziesięć procent, jeżeli to jest kolejna sprzedaż w strukturze, to odpowiednio osiem, sześć, cztery, dwa i tak dalej. Halo, czy się słyszymy? Halo, halo?
A, sorki. Dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Nie, bo tu miałem jeszcze odnośnie pytania tam firmy. Yy.
Aha, odnośnie firmy, czyli co mamy za polecenie firmy?
No, jak, jak firmę polecę, no.
Tak, to jeżeli to jest firma, która sprzedaje produkty na OneMillionShop, to z każdej takiej sprzedaży otrzymujemy prowizję. Wiadomo, OneMillion jako firma pobiera success fee od sprzedanych produktów sprzedawców i dzielimy się tą prowizją z naszymi użytkownikami.
Dobrze, bo jeszcze właśnie słyszałem, że tu pięćdziesiąt złotych się dostaje też za polecenie sklepu, tak?
Tak, bardzo mocno nad tym pracujemy i będzie to niedługo udostępnione, że za każdy tak zwany lead, który, tak jakby, który już wejdzie na sklep, sprzedawca doda swoje produkty i chyba to jest minimum dziesięć produktów, otrzyma powiedzmy gdzieś tam pięćdziesiąt złotych prowizji.
Dobrze. To następne pytanie, dziewiąte. Czy można inwestować w OneMillion, nabywać udziały firmy?
OneMillion samo w sobie nie ma jako takich akcji, nie emitujemy akcji, ale mamy właśnie ten token MONx i po to jest właśnie ten token MONx, żeby można było być częścią projektu, mocno się z nim związać i oczywiście otrzymywać jakieś korzyści. Przede wszystkim są to różnego rodzaju użyteczności w naszych platformach, ale także są to, nie można powiedzieć, że akcje, ale są to jakieś tam odpowiedniki tych akcji i w przyszłości będą one uprawniały do podziału zysku z różnych przychodów samego projektu.
No to super. Dobra, następne, dziesiąte. Czy będziecie szkolić społeczność na temat kryptowalut? No, jak nie ukrywam, bo brakuje takiej wiedzy pośród ludzi.
Oczywiście, że tak. To jest też jednym z, na, z nasz, to jest też jedna z naszych misji, żeby edukować ludzi, żeby adopcja kryptowalut szła jak najdalej i jak najwięcej osób miało pojęcie o tych kryptowalutach, ponieważ teraz w internecie jest masa informacji błędnych i negatywnych przede wszystkim, żeby tak odstraszyć trochę ludzi tą skomplikowalnością tematu. My chcemy, żeby to było dla przeciętnego użytkownika jak najprostsze i jak najbardziej przejrzyste, dlatego też po to jest w sumie ta grupa, którą tworzymy dla najbardziej zaangażowanych ludzi w projekcie, ale też będziemy udostępniać na zewnątrz tej grupy materiały szkoleniowe prowadzone przez naszych pracowników.
To będzie pewnie też taką drogą mailową, follow up. Czy, czy w newsach, czy jak to będzie tam wyglądać u was?
Równie
Czy na różne sposoby?
tak, na pewno to będzie, na pewno to będzie newsletter dla wszystkich użytkowników naszych platform, ale też i dla osób, które wyrażą zgodę na otrzymywanie takich wiadomości. Będzie to w formie wideo contentu.
No, to fajny, fajny pomysł generalnie. Dobra, to ja w tej chwili koniec pytań, jeszcze tylko powiem, że do OneMillion Shop wejdzie specjalny dział e-sportowy. I to by było na tyle. Dziękuję.